Azor! Do budy! Znowu mi się udało. O Jezu. Ja to jednak mam talent do uciekania. Pies sąsiada chyba odkrył mój potencjał. <laughs> A może zacząłbym swoją przygodę z parkurem? A przy okazji można byłoby to nagrać na YouTube. Tylko jakby to zrobić? Eureka! Okej, aby zostać youtuberem, muszę mieć jakieś fajne powitanie. Siemanko. Nie no, ja to już gdzieś słyszałem. Nie. Siema albo się nie ma. Słabe. Cześć i czołem, kluski z rosołem. Nie no, jakbym u babci był, nie. Może... Siema Eniu, siema Heniu, siema Genia, świat się zmienia! Nie, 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 nie! To musi mieć pozytywną energię, to musi być jakieś fajne, chwytliwe. A może... Cześć, tu Friz, słuchajcie, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Tak, idealnie, to pasuje. Zobaczymy, czy na pewno się nadaje. Ha! Jestem gotowy! Świecie YouTube'a, przybywam! Ale najpierw po raz setny ucieknę w podskokach jak królik. Co ja tu mam w kieszeni? To dlatego mnie ciągle gonił!